Dzień dobry, tu Karola z projektu Samopoznanie. Cześć, wróciłam. <laughs> Chcę dać znać, że już jestem i strasznie się z tego cieszę, bo nawet nie wiedziałam, że tak bardzo może mi brakować mówienia do mikrofonu i nagrywania podcastu. A jednak. Pomyślałam sobie, że dobrym tematem, tak na rozgrzewkę po tej dwumiesięcznej przerwie, będzie odcinek o tym, co się u mnie działo i co się dzieje tu i teraz, tak obecnie. Tak, żebyśmy mieli małą aktualizację mojego życia i żebyśmy wiedzieli, z czym teraz na nowo startujemy. Cały ten czas, gdy nie nagrywałam, był dosyć intensywnym czasem w moim życiu. Głównie przez studia dzienne i dla tych, którzy słuchają po raz pierwszy lub po prostu mnie nie znają, to taka mała informacja, studiuję pedagogikę szkolną socjoterapią. No i od razu mogę się pochwalić, że udało mi się pięknie zdać sesję, więc od października rozpoczynam 5. rok, zbliżając się powoli do uzyskania tytułu magistra pedagogiki, <laughs> co też niezmiernie mnie cieszy. Zniknęłam więc na trochę z tego pola nagrywania podcastu przez nawarstwienie się pewnych zaliczeń i rzeczy na studiach. No i po prostu też z powodu zwykłego życia i zawodowego rozwoju, no bo nie próżnowałam. Oczywiście zawsze sobie coś wymyślę, co jest dla mnie rozwojowe. I bardzo to lubię. Oprócz moich zajęć i studiów, w niektóre weekendy uczestniczyłam też w drugim stopniu kursu terapii skoncentrowanej na rozwiązaniach. I był to naprawdę cudowny krok spełnienia kolejnego marzenia w moim rozwoju zawodowym, bo już wiem, że w tym nurcie chcę pracować. I był to wymagający proces, ale podczas niego naprawdę wiele się dowiedziałam. Nauczyłam się wiele o sobie, o swoich predyspozycjach i udało mi się też dostrzec swój potencjał. Bardzo podbudowałam swoją pewność siebie i poznałam tam też wspaniałe osoby. Postanowiłam więc, że nie będę zwalniała tempa w tym rozwoju zawodowym, a nawet przyspieszę. <laughs> A więc co takiego postanowiłam? Kurs i te niesamowite osoby, które tam poznałam, które były ze mną w grupie, utwierdziły mnie, że naprawdę jestem dobra w tej pracy terapeutycznej z drugim człowiekiem. Co tak szczerze mówiąc zawsze czułam, natomiast brakowało mi tej pewności i pewnego rodzaju odwagi.
No ale <laughs> w trakcie kursu jakoś poczułam tę swoją moc, ten swój potencjał. No i nie mogłam tego odpuścić, a więc podjęłam kolejny duży krok i zapisałam się <laughs> na studia psychologiczne. I wow, to aktywowało w ogóle jakąś moc moją, jakieś takie spełnienie kolejnego wielkiego marzenia. Zrobiłam to i jeszcze jak się okazało, miałam możliwość przepisania dwóch pierwszych lat z mojej ukochanej pedagogiki, bo program praktycznie się pokrywa, a więc od października też będę uczęszczać na trzeci rok studiów psychologicznych. No i wow, to jest taki duży krok, naprawdę kolejny wielki krok, bo te studia były takim moim skrytym marzeniem i zawsze jakoś mnie tam ciągnęło, natomiast wcześniej byłam pewna, że jest to pedagogika, że jest to praca z dziećmi, z młodzieżą, no a teraz już <laughs> czuję, że ta psychologia to jest jednak to, co zawsze powinnam wybrać i strasznie się cieszę, bo to mi pokazało też, że ja wierzę w te swoje przeczucia, wierzę w tę swoją moc, w ten swój potencjał. I ten krok był takim dla mnie ważnym punktem, że widzę, że zrobiłam postęp, bo stawiam właśnie siebie na pierwszym miejscu i spełniam te swoje marzenie, marzenie, w które wierzę. Tak naprawdę, że wierzę w siebie. I to było dla mnie bardzo duże i przełomowe wydarzenie w moim codziennym życiu. No ale też nie zwalniam. <laughs> Stawiam kolejne kroki. I chcę się podzielić kolejnym punktem i tak sobie myślę, że może w tym przypadku nie powinnam mówić o dużym kroku, tylko o wielkim skoku. I to takim skoku na głęboką wodę albo takim skoku na trampolinie w nie wiadomo <laughs> jakim kierunku. Czyli postanowiłam i zaczęłam prowadzić konsultacje rozwojowe. I to jest w ogóle jakiś wielki kosmos. To jest naprawdę coś ogromnego i naprawdę to uwielbiam. I jeszcze bardziej odkrywam swój potencjał i wasz potencjał i to jest taka samo nakręcająca się machina pozytywnej, pięknej energii, takiej głębokiej i rozwojowej i to jest tak przepiękne. <laughs> Naprawdę wzruszam się, jak sobie to przypominam, jak sobie przypominam te procesy, nad którymi wspólnie pracujemy. To jest coś ogromnego, uwielbiam to. I ta praca z tymi cudownymi osobami, które stawiają kroki w procesie poznawania siebie, to jest dla mnie po prostu zaszczyt. Praca rozwojowa z ludźmi to dla mnie wielki zaszczyt.
Zaszczytem jest po prostu dla mnie słuchanie tak ważnych historii, tak dostrzeganie tak wielkich procesów, słuchanie o pewnych doświadczeniach i towarzyszenie ludziom w tych intymnych momentach rozwojowej zmiany to jest naprawdę coś ogromnego i ja czuję, że jestem w dobrym miejscu. W końcu <laughs> czuję, że to jest moje, że w tym jestem dobra, naprawdę i idę w to. I nie odpuszczam. I te wcześniejsze kroki były właśnie takim krokiem, gdy dostrzegłam zalążek tego potencjału i tego pomysłu, a teraz już po prostu idę w to na maksa, tak na maksa. Każdy krok jest już takim krokiem na maksa. I strasznie mnie to rozwija i mega się z tego cieszę, więc taki odcinek trochę, gdzie się chwalę swoim postępem, ale też chcę pokazać, że jeśli ty czujesz taki punkt w swoim życiu, jeśli czujesz ten mały zalążek, to idź w to, bo to na pewno będzie to i nie bez powodu go czujesz. A więc odkrywam tymi dużymi skokami i dużymi krokami to, że ta praca terapeutyczna, rozwojowa z drugim człowiekiem to jest taka praca, w której ja naprawdę oddaję swoje serce i jest to moja szczera pasja. I zawsze chciałam poczuć takie uczucie w pracy, bo ja w każdej pracy czułam się co najmniej jak karana i w końcu czuję, że to, co wybrałam obecnie, jest tym, na co zawsze czekałam <laughs> i że potrzebowałam dotrzeć do tego punktu i zobaczyć, że to jest dla mnie realne, że to jest prawdziwe i że ja się w tym odnajduję. A więc musiałam poczynić naprawdę dużo kroków, żeby tu dotrzeć, ale jestem i nie zwalniam tempa, więc po prostu stawiam wszystko na tą kartę, bo czuję, że to jest ten punkt i coraz bardziej jeszcze z każdą decyzją się w tym po prostu umacniam. Co dalej u mnie słychać? A więc obecnie próbuję utrzymać balans, lawirując pomiędzy tym rozwojem osobistym i zawodowym, no i oczywiście odpoczynkiem, bo kiedyś trudnym wyzwaniem było odpoczywanie, teraz jednak jest coraz łatwiej. I pracuję także nad nowymi i korzystnymi nawykami i powoli udaje mi się <laughs> kończyć z tą starą rutyną, która przez długi czas mnie niszczyła, bo będąc prawie 2 lata temu w swoim pokoju, myślałam, że to niemożliwe, abym ja w ogóle potrafiła odejść od tych pewnych destrukcyjnych i dołujących nawyków. Myślałam, że po prostu nigdy tego nie przepracuję i już zawsze będę tkwiła w tym punkcie, z którego tak ciężko było mi wyjść. No a teraz Jak patrzę tak do tyłu, to właśnie widzę, jak wiele zrozumiałam w kwestii nawyków, jak wiele udało mi się zrobić, żeby przepracować pewne przekonania i te dołujące nawyki, które mnie powoli wykańczały. I co zrobić, żeby wykreować taką rutynę, która będzie mi dodawała mocy i energii, a nie ją wysysała. No i to było trudne, wciąż czasami jest, bo czasem ulegam temu staremu schematowi. Natomiast myślę, że już wydeptałam takie ścieżki w moich nawykach, które są bardzo wyraźne i coraz łatwiej jest mi nimi kroczyć, zamiast wybierać te stare. I chcę Ci powiedzieć, że jeśli też jesteś w takim punkcie, to pamiętaj, że nawet jeśli czasami się cofasz i jeśli czasami wybierzesz tą starą, utartą ścieżkę, która jest utarta najmocniej z tych wszystkich, to i tak zawsze jesteś poziom wyżej, za każdym razem jesteś poziom wyżej i deptaj tymi nowymi, <laughs> zaznaczaj je coraz wyraźniej, aż one staną się tymi domyślnymi. Idąc dalej tym tropem tego, co obecnie tu i teraz w mojej rzeczywistości, to też tak po ludzku towarzyszy mi ogromna radość, bo w końcu mam większą ilość czasu i przestrzeń na tworzenie, na robienie tego, co lubię, a to jest jakieś takie uwalniające uczucie, że w końcu możesz się skupić tylko na tym i nie musisz dzielić tej swojej uwagi na jedno, drugie i trzecie zadanie, na jeden obowiązek i drugi, tylko możesz skupić się na jednym celu, <laughs> co jest bardzo budujące. Bo nie ukrywam, że bardzo przywiązałam się do tej formy wyrażania swojego prawdziwego ja i swojego procesu. Uwielbiam tworzyć, lubię spędzać czas kreatywnie, pokazując swój proces, bo mam taką świadomość, że robiąc to, jednocześnie umożliwiam innym spojrzenie na swoje życie z nowej perspektywy, jakby przez taką nową soczewkę. No i ważne jest po prostu też dla mnie umilanie waszego czasu, czy zakotwiczenie jakiejś budującej myśli w twoim umyśle, która czasem może się przydać w jakimś trudnym momencie, w jakimś kluczowym momencie, może tam się odezwie ten głos, ta refleksja rzucona przeze mnie. A dla mnie to jest wystarczający powód, by tu być i dodawać do rzeczywistości coś od siebie, tak po prostu. No więc cieszę się, że mając wakacje zyskałam znowu więcej czasu i przestrzeni na to tworzenie.
No i mam zamiar wykorzystać te wakacje tak na maksa rozwojowo i produktywnie w sferze działań w internecie. Oczywiście na tyle, ile to możliwe, zachowując balans, bo dla mnie to jest absolutna i konieczna podstawowa zasada. Ostatnio zagłębiam się też w temat afirmowania i na pewno pojawi się o tym odcinek, bo to jest dla mnie ogromnie ważny teraz temat. Natomiast pojawi się on, gdy oczywiście zbadam go tak dokładnie i dogłębnie, jak chcę, bo zawsze się dzielę tym, co odkryłam, ale też co sprawdziłam. Zawsze opowiadam o wszystkim ze swojego doświadczenia i przetestowania. <laughs> Nigdy nie rzucam czegoś na wiatr bez tej praktyki. No więc jestem na razie bardzo pozytywnie zaskoczona tym tematem. I zaczynając miałam takie mieszane uczucia, trochę nie wiedziałam, o co w tym chodzi, ale z każdym dniem zaczynam czuć nową perspektywę i moc tego procesu afirmowania, więc na pewno nagram o tym odcinek i podzielę się swoim procesem i obserwacjami, ale wtedy, gdy poczuję, że to jest ten moment, że już wiem wystarczająco wiele, że sama wiele przetestowałam i jestem gotowa, <laughs> żeby się podzielić dalej. Z tematem afirmacji łączy się też taki pewien proces, który teraz w sobie odkrywam, którego dokonuję. Mianowicie w swojej codzienności skupiam się bardzo na dostrzeganiu i przepracowywaniu swoich niekorzystnych, starych i nieaktualnych przekonań, które raczej mnie ograniczają, ciążą mi i ciągną mnie w dół, bo ja chcę wzrastać i już nie chcę się dłużej chować. To rozkwitanie daje mi siłę, którą wykorzystuję w każdej dziedzinie mojego życia i to wzajemne koło energii tak pięknie się napędza. Bardzo się cieszę, że mogę tu tworzyć tą przestrzeń do zgłębiania nie tylko dla mnie, ale też dla innych. Na dodatek ostatnio też zainwestowałam w siebie trochę kasy. Kolejny raz, czego też się uczę, bo zgłębiam temat obfitości i pieniędzy w moim życiu. I od jakiegoś czasu inwestuję w siebie i to są najlepiej zainwestowane pieniądze w moim życiu, najlepiej wydana kasa. A więc wzięłam udział w kursie astrologii i jestem po prostu zachwycona. <laughs> Uczę się analizować swój kosmogram i w trakcie tego kursu docierałam i nadal docieram do ważnych wniosków o mnie samej. Docieram do takiej przestrzeni we mnie, która bez tego mogłaby pozostać nieodkryta. Tak czuję.
I wiele naprawdę w tym zobaczyłam i nie zamierzam poprzestawać, bo dla mnie to naprawdę fajny proces, taki trochę magiczny, chociaż wiem, że to nie magia, ale jest w tym coś zachwycającego. I dopiero się rozkręcam. <laughs> Czuję bardzo ten temat i po zbadaniu go dokładnie też myślę, że nagram o tym odcinek. Więc wiele rzeczy się zapowiada. Kolejnym tematem, którym chcę się podzielić, jest aktywność fizyczna, bo w moim życiu w końcu, podkreślam, w końcu <laughs> regularnie zagościła aktywność fizyczna i strasznie mnie to cieszy, naprawdę. W gimnazjum byłam w klasie sportowej i codziennie miałam 2 godziny WF-u albo jeszcze jakiś dodatkowy trening czy dodatkowa gra na boisku, wiecie. I to było dla mnie naprawdę dużo i choć bawiłam się super, bo to były naprawdę fajne lata, to gdy poszłam do technikum informatycznego, <laughs> czyli przeskok był duży, od ciągłego ruchu 2 godzin dziennie do siedzenia przed kompem, to wtedy czułam, że raz na zawsze chcę zapomnieć o tej aktywności fizycznej, bo po prostu przez te 3 lata byłam tak przemęczona tym wszystkim, że miałam ochotę to rzucić. I zrobiłam tak, bo mało się ruszałam. Co prawda czasem wychodziłam z kimś pograć, ale wiecie, to już nie był taki ruch regularny, nie widziałam w tym sensu, nie widziałam tych zdrowotnych korzyści. Raczej po prostu potrzebowałam zapomnieć o tym na jakiś czas. No i dopiero teraz pracuję nad zdrową i fajną relacją z aktywnością fizyczną. I w końcu czuję, że to jest ten czas, gdy naprawdę się lubimy <laughs> i nie udajemy, tylko naprawdę, naprawdę się lubimy. I teraz ta aktywność fizyczna jest dla mnie takim wyrazem miłości do mnie samej, bo chcę żyć tym moim wspaniałym życiem jak najdłużej i nie zamierzam chorować. <laughs> Nie ze mną te numery. Próbuję więc ćwiczyć i dobrze się tym bawię, choć czasem oczywiście bywa ciężko i czasem mi się cholernie nie chce. Ale po prostu zachowuję balans i widzę, jak sport na mnie działa i próbuję jeszcze bardziej podkreślić te fajne, fajne efekty, bo to są efekty związane z samopoczuciem. Wiecie, mi nie chodzi o to, żebym miała jakąś figurę. Ja lubię moje ciało, chociaż też ta relacja była burzliwa. Natomiast ja widzę, jakie efekty w samopoczuciu i w mojej psychice daje mi aktywność fizyczna. I właśnie to próbuję jeszcze bardziej unaocznić. I to jest naprawdę fajne. Pamiętam po prostu, dlaczego to robię i jeszcze bardziej zagłębiam się w ten proces z aktywnością fizyczną i odkrywam w niej siebie, swoje przekonania to, co umysł mi czasem podpowiada i że wcale nie jest tak, że nie dam rady, tylko jak sobie postanowię, to dam. <laughs> I że mogę wyjść z tego automatycznego schematu, który jest mi podpowiadany i budować coś swojego. I to łamanie tego schematu jest dla mnie strasznie satysfakcjonujące. Zbliżając się już do końca tego życiowego update'u, chcę się też podzielić taką ważną informacją dla mnie. Mianowicie zaczęłam też swoje pierwsze praktyki psychologiczne i to jest dla mnie naprawdę duży, kolejny krok w rozwoju zawodowym, którym jestem totalnie zafascynowana, bo dla mnie ten rozwój zawodowy jest taki oczywisty i ja po prostu idę w to, badam kolejne perspektywy, uczę się siebie w różnych doświadczeniach i dla mnie to jest konieczne, aby móc tworzyć dla Was coraz bardziej rozwojową przestrzeń, abyście mogli się sami odkrywać, bo jesteście absolutnie niesamowici. I nie chcę zwalniać, więc robię kolejny skok, łapię kolejne doświadczenia, w których powoli sama siebie odkrywam. Więc jak możesz zauważyć, u mnie jak zwykle dzieje się wiele. I raz więcej, raz mniej, to naturalne, natomiast cały czas coś. I absolutnie to kocham, bo najlepiej funkcjonuje, gdy dzieje się wiele. I strasznie się cieszę, że mam teraz przestrzeń i czas na to uwalnianie tego, co we mnie i dzielenia się tym z Wami. I w tym miejscu chcę powiedzieć, że bardzo dziękuję za wysłuchanie <laughs> tego odcinka. Jestem ciekawa, co się aktualnie dzieje u Ciebie, więc jeśli masz ochotę się tym podzielić, to koniecznie napisz do mnie na Instagramie. Połączymy tam te nasze światy z dwóch oddzielnych w jeden wspólny. A ja życzę Ci samych cudowności i do usłyszenia w następnym odcinku.